Dbałość o linię. O, ale będzie obiad teraz piękny. Tu kiełbaska, tu to.
Idealna codzienna uczta.
O Jezus Maria, ale się nażarłem.
O mój Boże.
A ty?
O tak, to był dobry posiłek.
Jezus Maria.
Co jest?
Co ty tam gazetkę oglądasz?
Ty zobacz jaki, a jak ja wyglądam. Czemu on tak wygląda? Ty!
Ojej, co mój bandzioch ruszasz? Co ty? O Jezus Maria, jaki wysporto...
Zobacz na niego.
O, jaki sportowiec! O, ty, ale tako ładne to są.
O widzisz?
Co to? O Jezus Maria, tacy w taki.
O, widziałeś go?
Dawaj, my też.
Dobra.
Co ty, chcesz pompki robić?
Ja też tak umiem. O, takie coś.
Ty, to ja też takie. Dobra, dawaj.
Dobra. Musimy zrezygnować z takich tłustych obrazów.
Dobra, piję tu motka. O Jezus Maria, jak to wygląda teraz ten obraz.
Idealnie. Dobra, zobaczmy.
Dawaj miarkę.
O mój Boże.
sto dwadzieścia trzy, sąsiad, ile ty ważysz? Pa, jak ja szczupły dwadzieścia sześć. sto dwadzieścia cztery, o Jezus.
Nieprawda. No. Teraz zobaczmy.
O Jezus Maria, co ja zrobiłem?
No. Czekaj.
Rozpierdoliłem wagę.
Mamy na dole jeszcze wagę.
Ty, ale sąsiad to jest taka do towarów.
No.
Ała, mój tyłek.
O. Ale chyba da radę. O.
Dobra, to ci kreskę postawię. sto pięćdziesiąt Mirek, a ja? O, siedemdziesiąt. Patrz, jak ja chudy.
Nie udawaj.
No dobra, nie udaję.
No. Dobre.
No, no, pogrozimy. No dobra. O Boże, coś tu.
O Boże.
<gasps> Jak ja wyglądam w tym lustrze.
Co jest? Nie no. Musimy schudnąć.
Musimy się wziąć za siebie.
Dobra.
Dobra, rower bierz.
Taki ładny rowerek.
Ja już będę wyrzucał śmieci. Cyk, cyk.
Dobrze.
I cyk przez okno. I jeb. I buta. Malujemy.
Idealnie.
Przemalowane. Fit Matipat. Siłownię sobie zrobimy tutaj. Patra plan zajęć nam przykleję.
O, tutaj se... O, no i git.
O, no i git. No dobra.
Teraz.
To rozpoczynamy trening i trenujemy.
Tak jak ci sportowcy.
Dobra. Kto na bieżnię, kto na... O, dobra. Czyli ja na bieżnię.
Ja wezmę sobie rowerek.
Dobra, odliczaj. Muzyczkę puszczaj i...
Dobra.
Tum, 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 tum.
Jedziemy.
Dobra, jedziemy. O Jezus Maria. O Jezu. O, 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 szybko, szybko.
Dawaj.
Jezus Maria. Co?
O.
O dobra, koniec.
Koniec. Dobra, a się zmęczyłem.
Dobra, dawaj się do ciebie. Jezus Maria, jak się spociłem. Dobra, bierz to.
O.
O Jezus.
O.
Dobra. Na krzesło, dobra, dawaj mnie wieszakiem. O, kowadło. O.
O mój Boże, dobra, dawaj, dawaj. O! Ja no złamało się, dobra. Zobaczymy cegiełki idealnie i o!
Dobra. O, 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 o.
O Boże.
Jakie to było? O Jezus. Dobra, teraz batony proteinowe, soczki energetykowe.
Dobra, czas ten. Soczki.
Dobra, dawaj mnie na samo.
O, ale, ale przyjemne, o mój Boże. O Jezu.
Sąsiad, co ty robisz?
O!
<laughs> O, no już żeś na mnie wpadł.
O. Dobra.
Dobra.
O, wi.
Wykonane. I teraz kolacja.
Dzisiaj sobie zjemy tylko.
Co to ma być?
O, jako sport, jako sportowcy musimy jeść mało.
Gdzie kolacja? E, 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 nie, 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 gdzie on jest? Sąsiad, gdzieś ty mojego groszka zgubił. Dobra, kolejny dzień, kolejny trening, dawaj. Dobra, teraz ja na rower. O Jezus Maria, jak się napiję.
O, co się stało?
Ech, sąsiad znów żeś na mnie wpadł.
Dobra, koniec już tego.
O Jezus Maria, a oj.
O, o tak, o. O mój Boże.
O Je Boże.
O, ała.
Co sąsiad się z tobą dzieje?
O, moja głowa.
Dobra, trzeba go... Dobra, zrobione. Kolacja.
No, smacznego.
Smacznego również. Ale szybko zjedzone, jeszcze wytrę se. Dobra. Nikt nie patrzy. Zeżrę psy salceson. Co tam jeszcze coś wezmę? Dobra, kolejny dzień.
Następny dzień. Gdzie jest on? Ech, Andrzej, gdzie on tam jest?
O, jestem już! Dobra, szybko. Jedziemy. Normalnie pod wodą ja jestem, to płyniemy, a nie.
Dobra, koniec.
Dobra, koniec.
O, dobra.
Trzeba trzy, trzy. O Jezus Maria. O, o.
O, pompeczka. O. Hmm. Hmm.
No.
Okej.
Teraz biegniemy.
O.
Niam, niam, niam.
Następny. O mój Boże, tak.
Trenujemy, trenujemy.
Trenujemy, podjadamy. Dobra.
Koniec. Nareszcie.
Dobra, schudliśmy. No i po energetyczku. Co jest?
Co jest? Ty, ja nic nie schudłem. Ty też nic nie schudłeś.
Ja też nic.
Nie no. To jest bez sensu.
Hmm. A gdyby... O, zobacz te lustro. Ty dawaj. O. A Mirek, chodź, patrz.
O.
Chudzi jesteśmy.
Dobra. Tak właśnie.
O, i super.
O to nam chodziło.
No i gra gitara.
No i teraz można się najeść.
Teraz się nałożę tutaj. O, jakie dobre. O.